Na pewno spotkałeś się lub spotkałaś kiedyś z momentem, w którym pomimo tego, że miałeś lub miałaś określoną rutynę, działałeś w określony sposób, wyznaczałeś sobie swoje nawyki, to coś nie strzelało. Nie znajdowałeś czasu na określone rzeczy, nie sprawiały ci za bardzo satysfakcji lub nie były wystarczająco wydajne. A co jeśli powiem Ci, że dzisiaj odpowiem Ci na Twoje konsternacje i wymienimy sobie pięć takich fundamentalnych, ale bardzo bagatelizowanych uważam nawyków, które przestawią wszystko to, co dotychczas Ci nie sprzyjało. Bo mówiąc pokrótce, rutyna może być bardzo dobrze ukształtowana, ale każda może być zawsze udoskonalona. Dlatego przejdźmy sobie do rzeczy. I zaczniemy sobie od fundamentalnego nawyku, który brzmi dosyć zabawnie, możecie go znać lub też nie, ale zaraz wytłumaczę Wam, o co chodzi. I brzmi on następująco. Zjedz tę żabę. I tutaj dużo osób już może spekulować i tworzyć pewne metafory na ten temat. I uwaga, muszę powiedzieć, że nie jesteście w błędzie, ponieważ istnieje taka książka jak Zjedz tę żabę, którą serdecznie polecam, żeby również przeczytać. Ale naszym wywodem dzisiejszym będzie powiedzenie sobie, na czym polega zjedzenie tej żaby i dlaczego stanowi to właśnie ten pierwszy nawyk, o którym ja tutaj mówię. Zjedz tę żabę to metaforycznie, jak możecie się domyślić, nic innego jak wytworzenie w sobie takiej predyspozycji do tego, żeby wykonywać zadania, które sprawiają nam dyskomfort, z którymi ciężko nam się uporać i które wiecznie tak naprawdę prokrastynujemy. I powiedzcie mi szczerze, czy jeżeli zaczynacie dzień, powiedzmy, czy to w pracy, czy w pracy zdalnej, czy będąc w domu, czy zabieracie się w pierwszej kolejności za zadania, które są najcięższe dla Was, najbardziej stresujące, najbardziej wywierające presję i dyskomfort? No, zwykle tak nie jest. Jesteśmy ludźmi, więc naturalnym przystosowaniem naszym jest to, że sięgamy po rzeczy, które sprawiają nam większą przyjemność, czyli bierzemy się powiedzmy za jakieś błahostki w ciągu dnia, nie priorytetyzujemy tak naprawdę tego, co jest najcięższe i co ciągle odkładamy. A więc można powiedzieć, że niewykształcenie tego nawyku będzie przez długi czas w naszym życiu powodowało jakiegoś rodzaju uwieranie. Będziemy wiecznie nieusatysfakcjonowani ze względu na to, że pomimo, że zrobiliśmy wiele rzeczy, które były dla nas troszeczkę łatwiejsze i były to te mniej spriorytetyzowane rzeczy, to my nie mamy takiej satysfakcji ze względu na to, że coś z tyłu głowy ciągle nam siedzi. Że mamy z tyłu głowy rzecz, którą odkładamy od wielu, wielu dni, tygodni, czy lat nawet, czy miesięcy. I nie jest to przyjemne. Możemy zrobić wiele, ale ta żaba nie jest ciągle zjedzona. I ta właśnie metafora, do której nawiązuje to stwierdzenie, żaba to ten dyskomfort, to ta rzecz, którą powinniśmy zrobić i mieć ją po prostu z głowy. Bo uwierzcie mi, że wykonanie i spriorytetyzowanie w taki sposób działań, czy to w ciągu dnia, czy miesiąca, czy roku, jest dla nas tak niesamowicie satysfakcjonujące i daje o wiele większy power do działania Ze względu na to, że właśnie te dalsze rzeczy, które siedzą nam w głowie, których nie chcemy robić, o których nie chcemy myśleć, które nas stresują, będą po prostu wykasowane, będą zrobione. Uwierzcie mi, że też bardzo często te rzeczy nie są aż takie ciężkie, jak nam się często wydaje. Te rzeczy czasami są do osiągnięcia w kilka minut. Jest to rozmowa telefoniczna do przeprowadzenia z kimś. Jest to umówienie się na jedno spotkanie, które może powodować, że na następnych kilka lat my jesteśmy w jakiś sposób już oczyszczeni z tego. Więc pamiętajcie, zjedzcie tę żabę, a dalsze funkcjonowanie, czy w ciągu dnia, czy w ciągu właśnie tygodnia, o którym ciągle tutaj mówimy, będzie po pierwsze wydajniejsze, będzie dobrze spriorytetyzowane i skuteczniejsze, ponieważ sama skuteczność będzie się brała z tego, że my z tyłu głowy nie mamy narastających myśli o czymś, co sprawia nam dyskomfort. No i teraz możemy sobie przejść do drugiego nawyku, który ja tak w zindywidualizowany sposób sobie go po swojemu trochę nazwałam. Jest też trochę nawiązujący i metaforyczny i brzmi on: czytaj w tramwaju. I już Wam śpieszę z odpowiedzią, o co w tym wszystkim chodzi, dlaczego czytaj w tramwaju. Po pierwsze, oczywiście polecam czytanie w tramwaju. To świetna rzecz w ogóle, czytanie w komunikacji miejskiej i wykorzystywanie tego cennego czasu, który poświęcamy na ten transport w ciągu dnia. Świetne. Jeżeli nie macie choroby lokomunikacyjnej i wygląda ono tak.
Jeżeli nie macie choroby Jeżeli my jesteśmy osobami, które w zdecydowany sposób potrafią powiedzieć, że chcą się rozwijać, że chcą się
Choroby lokomocyjnej to perfekcyjne rozwiązanie. Jednak w tym nawyku, o którym mówimy, jest troszeczkę inne przesłanie i drugie dno. Samoudoskonalać na co dzień, że chcą czerpać wiedzę z różnych źródeł, chcą czytać książki, czasopisma, artykuły, chcą oglądać rozwijające kanały na YouTubie czy podcasty słuchać. To jest ten moment dla tych osób, które muszą to wysłuchać. Nawyk czytania w tramwaju polega na niczym innym, jak na takim dosyć sprytnym i bystrym przemycaniu wiedzy w ciągu naszego dnia, który zwykle bardzo często jest chaotyczny, nie mamy tego czasu w ciągu dnia i zawsze jak próbujemy nim zadysponować, to na tą wiedzę i na to samodoskonalenie się zostaje taka minimalna część tego czasu. I tutaj jest otwarte pole do tego, żeby interpretować te samoudoskonalanie i zaczerpanie tej wiedzy z różnych źródeł. Możemy przeprowadzać różne czynności w ciągu dnia i ja tutaj z osobistego doświadczenia mogę Wam śmiało powiedzieć, jak ja to robię. Myję naczynia, słucham podcastu, jadę w tramwaju lub właśnie w komunikacji miejskiej, czytam książki. Muszę Wam się podzielić jedną historią, która dotyczy właśnie mojego wyzwania, które sobie kiedyś postanowiłam, czyli żeby przeczytać x liczbę książek w danym okresie, ponieważ zauważyłam, że nie znajduję na nie czasu, pomimo że wiem, że mogłabym go trochę zagospodarować i gdzieś wykombinować w ciągu dnia.
Dlatego wpadłam na przecudowny pomysł i dosyć bystry, jak się okazało po czasie, czyli właśnie spróbowanie czytania w komunikacji miejskiej książek i robienia tylko tego, czyli jadę na studia w ciągu dnia, czytam książkę. Wracam, czytam książkę. Jadę do pracy, czytam książkę. Jadę się gdzieś spotkać nawet na miasto, czytam sobie książkę lub y, oczywiście alternatywę, może to być w Waszym przypadku audiobook, podcast, może to być gazeta, czasopismo, cokolwiek, co wpaja Wam tą wiedzę, którą chcecie pozyskiwać. No i co ciekawe, ja stawiając sobie te wyzwanie, pomyślałam sobie, a dobra, wyzwanie jak wyzwanie, jak większość wyzwań się kończy, tak się zwykle nie dzieje, że jakoś tak bardzo spełniamy te wyzwania, ale powiem Wam, spełniłam to wyzwanie i przeczytałam bodajże dwadzieścia bądź trzydzieści książek w rok w samej komunikacji miejskiej, czyli nie licząc oczywiście tego, co robiłam w, nie wiem, moim zakątku mieszkania czy gdziekolwiek indziej, to w samej komunikacji udało mi się to zrobić. I powiem Wam, że to otworzyło mi oczy na ten nawyk, czyli na to, jak prosto i jak bystrze możemy przemycać tą wiedzę w ciągu dnia. Bo kto nie spotkał się z takim przypadkiem, że często właśnie czy to narzekał, czy właśnie był przeciwny temu, żeby poświęcać ten czas na samoudoskonalanie, bo miał ważniejsze priorytety, bo miał faktycznie pracę, miał studia. Ale to jest idealne rozwiązanie. Możemy naprawdę świetnie przemycać tą wiedzę, czy to właśnie podczas mycia naczyń, czy to podczas mycia się w mieszkaniu, czy podczas jazdy komunikacją miejską, czy podczas jazdy samochodem i puszczania sobie podcastu. Mamy naprawdę w ciągu dnia mnóstwo okazji do tego, żeby gdzieś tam kątem oka lub troszeczkę, żeby nam przez ucho nawet ta wiedza przemkła. I takie systematyczne dążenie do tego, żeby przemycać tą wiedzę w ciągu dnia, jak nie znajdujemy aż tyle na nią czasu, bo mamy naprawdę dużo rzeczy i priorytetów w swoim życiu, jest perfekcyjnym rozwiązaniem dla osób, które właśnie chcą się rozwijać i chcą codziennie powiedzieć sobie tak po prostu, że czegoś się nauczyłem, czegoś się nauczyłam. I właśnie tak to się prezentuje. Nie zawsze polega to na tym, żeby pochłonąć całą książkę i encyklopedię w ciągu dwóch, trzech, czterech dni, żeby obejrzeć jakiś dokument lub cokolwiek innego trwającego kilka godzin i poświęcić na to pół dnia. Chodzi o to, żeby po prostu systematycznie, może to być powoli, ale konsekwentnie dążyć do przyswajania tej wiedzy, bo to jest najważniejsze. Trzeci nawyk, przechodząc już dalej, będzie trochę odseparowany od tego, co powiedziałam teraz, ale nadal dotyczący naszego dobrego funkcjonowania, naszej rutyny i naszego samorozwoju. I brzmi on następująco, zasugeruję się tym, co ostatnio usłyszałam, bo powiem Wam szczerze, że ostatnio dopiero dowiedziałam się o tak zwanym efekcie latte. Część z Was może znać już ten efekt, część nie. Ja go tutaj sprecyzuję dla Was i zdefiniuję, żeby nawiązać potem do nawyku finansowego, o którym będziemy mówić.
Efekt latte wykształcił się gdzieś teraz, chyba w tych czasach teraz, niedawno dosyć, jak też popularne stało się chodzenie do kawiarni, picie maczy, czy tam właśnie tego latte tak zwanego. I wygląda ono następująco. Ludzie wykształcili sobie takie fałszywe przeświadczenie finansowe dotyczące tego, że jeżeli pieniądze uciekają nam w ciągu miesiąca, te, które zarobiliśmy, na które mocno i ciężko zapracowaliśmy, i one nam uciekają, a chodzimy właśnie chociażby przykładowo do takich kawiarni, wydajemy pieniążki na chociażby kawę raz czy dwa w tygodniu, czy takie właśnie porównywalne małe wydatki, które są przykładowo właśnie taką kawą, to tam uciekają nam pieniądze. I to jest powód tego, dlaczego my finansowo kulejemy i koniec końców po tygodniu czy dwóch po wypłacie tych pieniędzy nie ma. I tutaj wyprowadzę Was z błędu, bo nie ma co siedzieć w przeświadczeniu, które jest błędne i które daje nam taką chwilową satysfakcję, że a tak, to chodzi o tą kawę i o tą maczę, którą kupuję tam raz czy dwa w tygodniu. Chodzi o złe zarządzanie po prostu pieniędzmi. I wchodząc w nawyk, trzeci nawyk, który właśnie chcę tutaj poruszyć. Odpowiednie rozdysponowanie naszą flotą, naszym kapitałem finansowym, który posiadamy w ciągu miesiąca, jest nawykiem fundamentalnym do tego, żeby móc mówić o zdolności finansowej, żeby móc mówić o mm, odpowiednim i odpowiedzialnym zarządzaniu pieniędzmi. No i to cafe latte nawiązałam właśnie do tego nawyku ze względu na to, że to jest idealny przykład dzisiejszych czasów, w których ludzie mają tak mocne przeświadczenie, tak e, utwierdzają się w tym, nie patrząc na to, jak te finanse działają, jak one przepływają, na co są wydawane tak dokładnie, bo wiemy dobrze, że nasze zobowiązania finansowe są o wiele większe niż taka kawa czy macza. Dlatego tutaj podam Wam też taki prosty tip w przypadku wykształcenia w sobie nawyku dobrego zarządzania pieniędzmi. Myślałam też, żeby zrobić też odcinek na tym kanale dotyczący stricte tej tematyki, więc dajcie znać w komentarzu, czy bylibyście zainteresowani takim materiałem. No ale przechodząc do tego tipu. Mamy sytuację, w której mamy określone wynagrodzenie, określony zasób i kapitał pieniężny, którym dysponujemy w ciągu miesiąca. Przyjmujemy tą formę miesięczną, która jest gdzieś tam w naszym społeczeństwie dosyć mocno ugruntowana. I rozdzielamy sobie te finanse na poszczególne kategorie wydatków. Bo pamiętajmy, wydatków mamy dosyć zawsze dużo, one się zawsze znajdą w każdej kategorii, ale bardzo istotne jest to, żeby móc sprecyzować i zdefiniować te kategorie, na które są te wydatki poświęcane. I teraz zdefiniuj sobie sam, czy te wydatki poświęcane są na, powiedzmy, czynsz, na media związane z Twoim mieszkaniem lub domem, czy są to jakieś bieżące wydatki, czy to są zakupy spożywcze, zakupy chemiczne, czy są to jakiegoś rodzaju subskrypcje, które opłacasz co miesiąc na różnego rodzaju aplikacjach, narzędziach, które używasz w pracy. Czy są to przyjemności, tak? Chociażby ta kawa, to też jest oczywiście rodzaj wydatku, który trzeba kategoryzować. Dlatego też kondensując to wszystko, ten nawyk dobrego funkcjonowania we własnych finansach Istotne jest to, żeby móc rozdzielić sobie te wydatki na poszczególne kategorie i widzieć ten przepływ pieniądza, gdzie może coś szwankować i kuleć, a gdzie na przykład mamy dosyć duży zapas, żeby móc być płynnym i wydajnym w naszych finansach. No i idziemy dalej, moi drodzy. Czwarty nawyk, który na pewno każdy z Was zna, w sensie każdy z Was zna tą dziedzinę, tą kategorię, to o czym będziemy mówić. Zapewne może to wiele osób kwestionować i jest to dla mnie zrozumiałe, ale spróbuję to argumentować w swój własny sposób, który mam już przyjęty od dłuższego czasu i na mnie on osobiście działa. I nawyk ten polega na niczym innym jak na nieużywaniu telefonu zaraz po przebudzeniu. I dlaczego o tym mówię właśnie w tym odcinku? Mówimy o finansach, mówimy o priorytetyzowaniu wartości w ciągu dnia i zadań, które musimy zrobić i tak dalej, i tak dalej. A teraz nagle mówię, że nie używaj telefonu po przebudzeniu, że wydaje się to takie prozaiczne. Wiem, że jest to takie, okej, każdy jest uzależniony w tych czasach od internetu, jesteśmy do tego przyzwyczajeni, no ale z drugiej strony, dlaczego mamy to normalizować? To tak jak z alkoholem w towarzystwie. Dlaczego mamy normalizować to, że normalnym jest, że jak z kimkolwiek widzimy się, jakimkolwiek znajomym, kolegą, koleżanką, jest alkohol na przykład na spotkaniu. To tak samo z telefonem. Musimy wykształcić sobie cechę nienormalizowania takich rzeczy i wpajania je w nawyki, które stanowią fundament dla nas. Bo uwierzcie mi, zaraz spróbuję Wam zaargumentować to, dlaczego tak mocno właśnie ten telefon z rana na nas oddziałuje. No i przejdźmy do rzeczy. Na początku nakieruję Was tak w wielkim skrócie, jak działamy my jako ludzie pod względem biologicznym, jak wstajemy z rana i jak się wybudzamy. Rano, jeżeli wstajemy, w zależności od jakich warunków, ale wstajemy powiedzmy z naszego łóżka z domu i przebudzamy się, tak? Znowu zaczynamy żyć w ciągu dnia i co się dzieje pierwsze? Ano pierwszą rzeczą jest wydzielenie się w nas wielu, wielu hormonów, w tym przede wszystkim kortyzolu, który przygotowuje nas do oczywiście walki, czy ucieczki, czy przygotowania się na cały nadchodzący dzień z różnymi wyzwaniami, które oczywiście mamy. I ten początek dnia, samo przebudzenie, które jest w nas i funkcjonuje pod względem chemicznym, jest nierozerwalnie związany z tym, jak my zachowamy się na samym początku dnia i co my przekażemy naszemu organizmowi na samym tym początku dnia. Czyli to tak jak z pierwszym posiłkiem. Jeżeli zjemy dobry posiłek, bardzo odżywczy, bogaty w białko, zdrowe tłuszcze i tak dalej, no możemy się spodziewać fajnych konsekwencji w połowie dnia, ponieważ po pierwsze znajdziemy energię do tego, żeby działać, nie będziemy osłabieni z samej porcji jakichś bezwartościowych węgli i wiemy, jakie to ma jako tako skutki. I tak samo jest w przypadku telefonu. Jeżeli my budzimy się i nasz organizm przygotowuje nas do tego, żeby działać, potrzebuje y, witaminy D, którą będziemy oczywiście wytwarzać w naszym organizmie, ale też będziemy ją pozyskiwać z tego, że wyjdziemy na dwór i zaczerpniemy trochę tego słońca. To my Dając temu organizmowi taką dawkę dopaminy, która bierze się z telefonu, bo obojętnie czy my mówimy o pisaniu wiadomości, czy wchodzeniu na Instagrama, czy TikToka, czy nawet już rozpoczęciu mailowania na Gmailu. Chodzi o sam fakt ekranu, który jest już udowodnione, że wpływa na nas bardzo źle pod względem fizycznym i psychicznym. Ta dawka dopaminy, która jest nam przekazywana, jest taką, można powiedzieć, trutką dla organizmu z samego początku dnia. I żeby nie zrozumiano mnie teraz źle, nie jestem osobą, która teraz będzie wystrzegać się używania telefonu i tego, że idziemy, pójdźmy wszyscy do lasu i w ogóle nie miejmy kontaktu z rzeczywistością. Wiemy dobrze i ja wiem to też również, że telefon jest nieodłączną częścią naszego życia w tych czasach. Jest narzędziem wykorzystywanym do bardzo wielu rzeczy. Ale chodzi o tą pierwszą część dnia i uwierzcie mi, po moim funkcjonowaniu ja uświadomiłam sobie, że faktycznie tak się da. I zaraz Wam wytłumaczę przykład, jak to można prosto wpoić do życia. Bo ludzie teraz powiedzą, okej, no rano wstaję, muszę odpalić mapę, bo jadę do pracy, muszę y, sprawdzić tramwaj, muszę y, zadzwonić do kogoś, bo coś tam się dzieje, pali w firmie. Okej, spójrzmy na to z innej troszeczkę perspektywy. Każdy jak się rano budzi i tutaj niezaprzeczalnie możemy to potwierdzić, ponieważ jeżeli się budzimy, to pierwsze co, no to albo idziemy do łazienki, tak, nie wiem, myjemy zęby, yy, coś może zjemy przed wyjściem do tej pracy, czy na te studia, czy do szkoły. I ta rutyna, która jest w nas, która pozwala nam się przygotować na nadchodzący dzień, jest przynajmniej kilku, jak nie kilkunastominutowa. I teraz oczywiście są przypadki, kiedy jest emergency, trzeba odebrać, trzeba odpisać, coś się dzieje. To jest oczywiste, temu nie zaprzeczamy. Ale wpojenie w sobie tych kilkunastu, kilkudziesięciu minut w ciągu dnia początkowych bez jakichś złych, toksycznych bodźców, właśnie w postaci tego telefonu, jest nierozerwalnie związane z tym, jak nasz dzień się potoczy w następnej części dnia. Więc pamiętajcie, ten nawyk to fundament tego, żeby ten organizm fajnie, poprawnie i dobrze funkcjonował w ciągu dnia. Żeby nie czuć o tej dwunastej czy trzynastej takiego ogromnego zmęczenia, że po prostu musimy wypić pięć czy sześć kaw na uczelni czy w pracy. Uwierzcie mi, da się inaczej i to jest właśnie ten sposób, który jest bardzo skuteczny. No i czas na ostatni nawyk. Nawyk, który jest jeszcze bardziej odklejony od tych wszystkich, bardziej wchodzi w takie mindfulness troszeczkę i dużo osób może skojarzyć to z medytacją, co, to o czym teraz powiem, ale ja to nazywam kawałek ciszy w ciągu dnia. I już Wam śpieszę z odpowiedzią, o co w tym wszystkim chodzi. Mamy kilka momentów w ciągu dnia, na pewno mamy kilka, bo wiele osób to kwestionuje, że nie mam nawet sekundy, żeby, nie wiem, komuś odpisać, czy coś zadzwonić, czy coś zrobić. Zawsze się to znajdzie. To jest kwestia, uważam, tylko i wyłącznie prokrastynacji w wielu przypadkach. Mamy takie właśnie momenty, w których moglibyśmy wykorzystać to dla siebie. I co przez to rozumiem? Kiedy ostatni raz na przykład usiadłeś do lub usiadłaś do śniadania, obiadu czy kolacji samemu, bez żadnych bodźców, oglądania YouTube'a, Czytania wiadomości na Messengerze, dzwonienia do kogoś, albo w ogóle zjedzenia tego posiłku siedząc w spokoju, patrząc na przykład sobie w okno, myśląc sobie nad tym w ogóle, co się dzieje, w jakim jestem teraz, nie wiem, w momencie w życiu. I nie chodzi o taką ogromną nostalgię, żeby wręcz się załamać tym wszystkim. Chodzi o to, żeby znajdywać w ciągu dnia pewne luki, nawet kilkuminutowe. Uwierzcie mi, to jest tak dobrze wpływające na naszą psychikę, na nasz organizm i na rozwój w ogóle nas samych, żeby te luki znajdywać, żeby te okienka takie małe w ciągu dnia móc gdzieś odnajdywać w taki zdrowy sposób, właśnie przy chociażby tym posiłku, przy jeździe samochodem. Po prostu pojechać w ciszy czasami, dać sobie i swojemu umysłowi pomyśleć, posłuchać tych myśli. One oczywiście będą czasami negatywne, bo nie jest powiedziane, że my jak siadamy w ciszy, to jest wspaniale. Bardzo dużo osób nie potrafi funkcjonować w ciszy w dzisiejszych czasach, bo to się wiąże z osiągnięciem dużego spokoju wewnętrznego, a w czasach chaosu jest to wręcz czasami niemożliwe. Jednak sama ta cecha dawania sobie i dawania temu organizmowi, tej duszy, tego, żeby pomyślała, żeby przyswoiła sobie kilka rzeczy, żeby się po prostu w pewnym momencie czasami zatrzymała, jest kluczowe. I jest, uwierzcie mi, zdecydowanie ogromnym krokiem do self-improvement, do tego, żeby iść do przodu, osiągać tą wersję siebie, którą będziemy znać najzwyczajniej, bo jeżeli nie dajemy sobie tej chwili spokoju, tej chwili ciszy, skupienia na sobie, na swojej głowie, na swoich myślach, to jak się poznajemy? Kiedy się poznajemy? Jak nie właśnie w ciszy? Więc podsumowując dzisiejszy odcinek, dowiedziałeś się siedem nawyków, które w zdecydowany sposób ulepszą Twoją rutynę, Twoje funkcjonowanie i Twoje dążenie do najlepszej wersji siebie. I jak widzisz, nie jest to aż tak skomplikowane. Nie są to rzeczy, które trzeba kupić, które trzeba wykształcać latami. Są to, powiedziałabym, takie mikronawyki, które w dłuższej perspektywie powodują zdecydowany rozwój nas, naszych organizmów pod względem fizycznym, duchowym, psychicznym. Dlatego myślę, że ten odcinek dał Ci odpowiedź na to, jak to udoskonalać, jak może wyjść ze stagnacji w niektórych przypadkach rutyn, jak doprecyzować to w sumie, czego mi brakuje w tej mojej właśnie rutynie, w tym moim funkcjonowaniu. Jak działać, żeby być skutecznym, żeby być wydajnym i żeby być przede wszystkim szczęśliwym i zgodnym z samym sobą. Jeżeli podobają Wam się takie materiały na tym kanale, to zasubskrybujcie go. Czekajcie na nowe odsłony, dlatego też pozostawiam Wam z tą myślą. Zostawcie przemyślenia w komentarzu, jeżeli macie jakieś na temat dzisiejszego odcinka. I do zobaczenia zaś.